M5 Competition, serwis Arek, naprawa BMW i Mini Częstochowa. Jesteśmy na placu, wchodzimy do środka, tutaj dużo M-ek stoi, zawsze dużo konkretnych, fajnych samochodów. W środku mamy M5. Zapraszam. No to wjeżdżamy do środka. Mamy tutaj już M5 Competition, 2022 rok, kolor San Remo Green, przepiękny kolor. Również tutaj mamy M850, samochód jest na konwersji lamp ze Stanów, o tym też porozmawiamy, ale będziemy rozmawiać o M5, ponieważ przyjechaliśmy tutaj, aby się dowiedzieć, jak wygląda wymiana oleju w tym samochodzie i jaka jest różnica pomiędzy oryginalnym, no to oryginalny, wszędzie jest oryginalny, czyli to jest oryginalny olej, oryginalne filtry i tak dalej, i tak dalej. To, co jest w serwisie zalecane i to, co trzeba tutaj wrzucić, ale mamy tutaj serwis właśnie. To jest najważniejsze, o co, jak robimy serwis poza serwisem i nie tracimy gwarancji. To jest Piotrek. Cześć, Piotrek.
Witam, cześć.
Piotrek, powiedz mi, jak jest z tą wymianą oleju i dlaczego można to zrobić u Was i jak to jest możliwe, że nie tracimy gwarancji?
U nas taka wymiana oleju plus filtry kosztuje 1600 zł. W serwisie kosztuje to 3080. Jeżeli u nas wymieniasz olej, normalnie wszystko wpisujemy w historię samochodu po kluczyku, także serwis to normalnie akceptuje i nie tracisz gwarancji. Jeżeli ty wymieniasz olej w swoim samochodzie częściej niż zaleca serwis, to to w niczym nie przeszkadza, wręcz jest na plus. I serwisy to normalnie honorują i to tak jest. Serwis, wiadomo, zaleca wymianę oleju załóżmy co 20 tysięcy kilometrów. My uważamy, że to jest zbyt rzadko, żeby to wymieniać częściej, bo wiadomo, auto wchodzi na wysokiej temperaturze, no i jest to M5.
Okej.
Nikt nie jeździ tym.
Czyli czekaj, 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 umówmy się. To wygląda tak. Serwis u Was jest 1000, mamy tutaj wszystko spisane, 1600 zł.
1600 zł.
W serwisie oryginalnym, jakby to powiedzieć, tak, mamy tutaj 3080.
Tak.
To jest 1000, prawie 500 zł różnicy.
Tak.
Słuchaj, u Was jest bardzo tanio jak na M5, ale tam też nie jest drogo.
Też nie jest wcale jakieś, dokładnie.
3000 zł na M5 za samochód, który oryginalnie kosztuje 600-700 tysięcy, to nie są straszne pieniądze.
Tak jest. To dokładnie.
Ale przy już czterech wymianach oleju, czyli tak ktoś robi się suma 6 tysięcy, jeżeli ktoś zrobi 20 tysięcy na pół roku.
Robi się. Tak jest.
I jak to jest możliwe, że co wy musicie spełniać takiego, że wy możecie to zrobić i auto nie traci gwarancji? To każdy warsztat może chyba nie.
No nie do końca. Na pewno my musimy zadbać o to, żeby był oryginalny olej, oryginalne filtry. No i musi być to też wpisane w bazę danych, w którą serwis też po prostu widzi, że my Wymienialiśmy ten olej. Jest.
Wy dostajecie jakieś, nie wiem, uprawnienia, poziom, ty tak dalej, tak?
Tak, tak. My mamy normalnie, jesteśmy zalogowani do systemu BMW, spełniamy odpowiednie tam warunki i wpisujemy to wszystko w książkę.
Czyli to jest... Okej. Okej.
Tak samo się to wpisuje w książkę elektroniczną w samochodzie. I
Czyli tak naprawdę wyjeżdżając, kupując BMW, mogę przyjechać na pierwszą wymianę oleju do Was i nie tracę gwarancji, wszystko jest.
nawet po 1000 kilometrów możesz przejechać, wymienić olej, wymieniamy olej, jeździsz sobie spokojnie dalej, serwis to akceptuje. Piękny kolor, bardzo rzadko spotykany naprawdę. Hamulce ceramiczne, złote.
Zaczekaj, bo ważna rzecz z tymi hamulcami. Ceramiczne hamulce. Jest podobno mały problem z zakładaniem kół.
Tak, trzeba bardzo duża odpowiedzialność.
To jest duża odpowiedzialność, tak?
Wiemy, że bardzo dobrze, że taka tarcza kosztuje ileś tam tysięcy i przy zakładaniu kół, jeżeli dotkniesz tą tarczę kołem, zakładając je, uszkodzisz, wystrzelbisz, bo to jest ceramiczne.
Czyli wystarczy delikatnie felgą ją dotknąć i ona nawet jest do wymiany.
Dotknąć, coś się tam z nią stanie, jest wtedy tarcza do wymiany.
Ja wiem, że tutaj przy tej specyfikacji dołożenie tych hamulców wtedy kosztowało 44 tysiące, teraz już ponad 60 w M5 kosztuje. Są specjalne stojaki, które powodują to, że te zakładasz idealnie, idealnie na...
Tak jest. Zabierają koło. Dokładnie tak. Poziomujesz sobie ten stojak, dojeżdżasz kołem idealnie, żeby czasami czegoś nie dotknąć.
Mhm.
Zakładasz koło, dokręcasz z odpowiednim momentem i jest, nie?
Ciekawe jest to, że w ogóle M5, ta M5 to jest chyba najbardziej taka dopasiona, najlepsza, najfajniejsza M5, bo następną mamy tą historyczną teraz M5, już się zrobiła legendarka, bo to przełożenie takiego, złamanie takiego pewnego no, statusu samochodów supersportowych, ale dołożyli elektryczny silnik, tak?
Tak.
Czyli mamy te 722 konie, super ciężka, bo ona waży tam grubo ponad 2 tony.
Tak jest. Tak. Dokładnie, ale jest no ten silnik, tak jak mówisz, elektryczny, no i robi też robotę, no bo wiadomo, tak jest.
No musi, musi.
Ale tu i tak jest w wersji Competition 625 koni.
625 koni.
Wiadomo, auto z 21 roku, a lampy są już po liftingu, lasery,
22.
dokładki, no 22, ok.
Tak jest. To jest po liftingu. A powiedz mi też sprawa z laserami.
Tak.
Podobno już nie ma tych laserów, nie można w nowych.
Teraz już w nowych samochodach wycofali te lasery. Czemu?
Nie wiadomo dlaczego.
Nie wiem.
Okej.
Nie wiemy. Bardzo fajnie to wyglądało z tą niebieską nutą.
A może to zapalimy, bo to w ogóle...
Tak jest, możemy włączyć i to pięknie wygląda.
Już sprawdzimy. Kluczyk jest w środku, chyba jest.
No i tutaj taka niebieska nutka świeci. W nocy fajnie to widać.
O, no przez chwilę było.
Tak.
Fajnie, fajnie.
Zaraz przejdziemy też do wydechu, bo to w ogóle to jest ciekawe auto. To jest auto na sprzedaż. Umówmy się, około 500 tysięcy jest cena startowa, ten samochód jest na sprzedaż. 3 lata leasingu się skończyły, właściciel, że tak powiem, jest tak, postanowił sprzedać, lubi sportowe samochody, lubi próbować czegoś nowego.
Postanowił, tak.
Nie znam drugiego tak zadbanego samochodu, on ma chyba 34 tysiące przebiegu, około takiej liczby. To jest gość, który, no powiem szczerze, nieraz mnie denerwuje, bo jak zjeżdżę z nim, to mówię, chłopie, już możesz, jedziemy i ten, nie, nie, temperatura musi się zgadzać, także dbanie.
Przerwę ci, zobacz. Widać, że auto jest zadbane, bo zobacz, jest niski karbonowy spoiler, jest nawet nieryśnięty nigdzie od żadnych krawężników ani nic.
No właśnie, samochód ma 3 lata, on tym jeździ jako daily.
Dokładnie, zobacz. Zobacz, tutaj jest wysokość paczki od papierosów, zobacz, tu nie ma nic, tu jest czyściutko, tu jest wszystko zadbane. Nie ma nic uszkodzonego.
No auto wygląda jak z salonu, mimo że jest brudne, ale wygląda jak z salonu.
Dokładnie. Jest brudne, bo mamy taką pogodę, nie? Ale no, dokładnie.
No nakręcimy mimo to. O silniku tym 4.4, co można powiedzieć?
S63, bardzo fajny silnik, jeżeli jest niekombinowany, niepodnoszona moc, zupełnie wystarcza.
Powiedz mi, bo rozmawialiśmy przed kamerami o oponach, że opony muszą być z gwiazdką, opony muszą być z homologacją.
Tak jest.
Prawda jest taka, że jak pozmieniamy opony do szerokości, dołożymy jakiś tam, nie wiem, na przykład dystanse, potrafią się napędy chyba nawet, czyli jednak Bmw nie ściemnia z tym.
Tak, jeżeli są... Auto ma, wiadomo, 4 koła napęd.
Tak.
W autach 4 koła napęd muszą być zakładane opony takie, jak zaleca producent. Mamy karteczkę, są takie i takie opony i muszą być rozmiarowo to same. Jeżeli pozmieniamy sobie te rozmiary, obwód koła jest zupełnie wtedy inny, cierpią napędy i się wszystko rozlatuje.
Czyli to nie jest tak, że oni to sobie mówią, bo chcą, bo to nie, to jest przemyślone, wszystko
Dokładnie, dokładnie tak. Nie, ja mam tu dużo samochodów właśnie, gdzie ktoś kiedyś założył sobie z przodu inne opony, z tyłu inne opony, a później, panie, szarpie, dzieje się coś niezwykłego i nie wiadomo co, nie?
jednak pada. Przejdźmy dalej. Ten samochód też ma pakiet karbonowy, to też jest dodatek, czyli ten splitter karbonowy.
Tak, tak jest.
Przejdźmy tutaj, panie kamerzysto, przejdźmy tutaj, pokażmy, czy tutaj ten grill karbonowy, mamy dokładki progów karbonowych, to pięknie wygląda w karbonie i w zielonym kolorze, lusterka karbonowe.
Tak jest. Karbonowe, tak jest.
Przechodząc dalej, mamy spoiler z tyłu karbonowy z pięknym wycięciem.
Nawet delfinek jest karbonowy.
Nawet delfinek, nie zauważyłem tego.
Tak jest.
I tylni tutaj dyfuzor.
No i mamy wydech.
Tak, wydech tutaj jest akurat w tym samochodzie zmieniony, jest założona końcówka i przerobiony wewnętrzny, środkowy układ, nie tracąc też gwarancji, przez MG Motorsport.
Tak.
Ten samochód jest, mówię, ten wydech teraz zaczął brzmieć. Bo umówmy się, przepraszam Bmw, nie obraźcie się, ja to auto widziałem w oryginale, jak ona gorzej 1.9 diesel pracował, w sensie, bo było go bardziej słychać, jeżeli mówimy o jakichś tam dźwiękach z wydechu, niż ten samochód.
Tak jest. Tak.
Był tak ugrzeczniony, ale tu pretensje do Unii Europejskiej i do tych wszystkich norm, które teraz nam narzucili i to auto nie wiem, teraz to auto brzmi, inwestycja 14 tysięcy, teraz to auto brzmi tak, jak powinno brzmieć M5.
Tak jest. Brzmieć M5.
Ja go jeszcze raz odpalę z tej strony. Stań sobie, Piotrek, bo mikrofon będzie bliżej i będziemy słyszeć, jak on...
Tak.
Widać, że auto oddycha. Bardzo fajnie brzmi. Nie jest przesadzone.
Ale na biegu, bo teraz mówię, na luzie jest, tak? Ale na biegu czuć ten motorsport, te światła z tyłu, zobacz, jak to wygląda.
Tak jest.
No to jest naprawdę w przypadku tej nowej BM-ki, ja uważam, że ten model to jest wszystko, co najlepsze Bmw miało.
Dokładnie.
Wiadomo, zawsze się mówi, że kiedyś to było, teraz to nie ma, tak?
Tak jest.
Ale ta BMK w tej specyfikacji wygląda świetnie. Wrzuciliśmy kluczyk na tamtą półeczkę. Okazało się, że tutaj w tym aucie nie było nic kombinowane, wszystko jest serwisowane, zadbane jest, więc samochód naprawdę na sprzedaż. I potem są pretensje ludzi, którzy kupują samochody i mówią, ty jak to, bo przecież takie Bmw mogę kupić za 300 tysięcy ze Stanów, kup. Jeżeli bierzesz auto ze Stanów, bierz pod uwagę, że samochody często przychodzą ze szkodą całkowitą.
Dokładnie tak.
Ten rynek...
Gdzieś na pewno coś im było, coś musiało mieć uszkodzone.
Dokładnie. Ten rynek też jest zachwiany przez te samochody, potem są pretensje, że tu auto z Polski.
Tak.
Uważam, że polski salon z historią jest samochodem pewnym.
Dokładnie tak. Tak jak mówisz.
Więc tak jak mówię, no samochód jest na sprzedaż, wygląda przepięknie. My chcieliśmy zobaczyć, jak wygląda u Was ten serwis właśnie kwestii olejowej. Cokolwiek by się działo, jest to do sprawdzenia.
Serwis nas honoruje.
Serwis honoruje, to jest najpiękniejsze słowo. Serwis honoruje, serwis Arek w Częstochowie, ulica
Połaniecka 33.
Połaniecka 33. I zanim wyjedziemy tym samochodem, przejedziemy się, pogadamy, jak on jedzie, jak się prowadzi, mimo że pogoda dzisiaj nie jest piękna, ale pokażemy go też w środku, może w środku go pokażemy tak, za chwilę go pokażemy, ale jeszcze wjechał nam ten temat, z uwagi na to, że no naprawdę najwięcej emek można spotkać w dwóch miejscach, w Częstochowie w serwisie tam <laughs> u nas, w tym oryginalnym i u Was, <laughs> tak naprawdę.
W środku też jest fajna, fajna kompozycja koloru. Tak, tak jest.
Więc mamy tutaj M850. Co to auto w ogóle tutaj robi? Widzę, że to jakoś...
To auto jest sprowadzone ze Stanów.
Okej.
Przyjechało do nas na konwersję. Zmiana lamp, dostosowanie do nas, żeby przeszło przegląd, czyli musi mieć,
No właśnie, nie wszyscy wiedzą. No po co zmiana lamp?
no dokładnie, musi mieć pomarańczowy kierunkowskaz i musi mieć światło przeciwmgielne.
No, o co chodzi? W Stanach nie mają świateł przeciwmgielnych.
Nie mają.
Okej.
Nie mają i mają, wiadomo, czerwony kierunkowskaz. Nie?
Jak wygląda koszt samej wymiany, znaczy jakie koszta się wiążą i z czym?
Lampy albo nowe, albo są specjalne firmy, które się tym zajmują, że przerabiają te lampy, ale nie wiem, ile to kosztuje. U nas dostosowanie instalacji, przekodowanie całego samochodu to jest w granicach 2000 zł. Plus do tego, jeżeli chcesz mieć zrobione mapy, to jest koszt wygenerowania kodu około 1900 zł plus wgranie tego kodu.
Okej. Mapy. Po co mapy?
Mapy.
Czemu mapy? Bo co? Bo przyprowadzamy do Polski, nie mamy tych map i co nam nie będzie działać?
Bo jeżeli nie będziesz miał Czytania znaków. Nie będziesz widział, jaką prędkość.
Przecież czytanie znaków jest z kamery przy lusterku.
Ale bierze też niestety z map, które są wgrane.
Czyli czytanie znaków jest z mapy,
Z map. Tak jest, z Kafasa.
a nie z kamery.
Z kamery Kafas, dokładnie tak.
O kurczę.
Nie masz mapy, nie działa ci informacja o znakach.
Można się czegoś dowiedzieć. Człowiek coś tam wie, ale nie wie na tyle wystarczająco dużo.
Tak jest.
Słuchajcie, no kolor wygląda pięknie, tak?
Ciekawy kolor też.
No i w ogóle linia ósemeczki w coupe też jest niesamowita.
Tak jest.
Słuchajcie, my jedziemy na drogę. Coś zobaczyliście. My będziemy tu częściej z BM-kami, bo tu wjeżdżają tylko BMW i Mini. Więc jak wy będziecie mieć jakiś problem, możecie też pisać. Będziemy robić fajne też akcje Serwis Arek. Będziemy odpowiadać na pytania. Będziemy wrzucać więcej materiałów technicznych. Piotrek ma niesamowitą wiedzę, pracuje tu praktycznie od zawsze. I zna się na tym. No zresztą ja myślę, że tam będzie parę komentarzy, bo na Śląsku ten serwis jest znany i lubiany i rozwiązują problemy, które inni nie są w stanie rozwiązać, ale nie dlatego, że my się napinamy, tylko po prostu tak robią i tak jest. I tyle w temacie. Więc my jedziemy w drogę, a widzimy się w następny raz tutaj w Serwis Arek.
Dzięki bardzo. Powodzenia.
Do zobaczenia.
Tak jest. Dzięki, do widzenia.
Dobra, wyjechaliśmy z Serwis Arek, w Częstochowie jesteśmy. Pogodę mamy taką, jaką mamy. No niestety nie udało mi się zamówić na www.zamówpogodę.pl. Przeszliśmy do środka tego samochodu. Ja dalej będę powtarzał i mówił na każdym materiale. Nie jestem wyspecjalizowanym mechanikiem, jeżdżę do mechaników, rozmawiam na ten temat. Jestem zwykłym użytkownikiem, fanem samochodów, fanem motoryzacji. Mam dostęp do takich samochodów, więc staram się je przekazać, pokazać te auto i zrobić coś dla Was, zrobić materiał. Lecimy z tematem, z samochodem. Wnętrze tego samochodu, tej M5, jest niebywale piękne. Wykończone jest naprawdę w wysokim standardzie. To auto kosztuje 600, 700, około 700 tysięcy można zrobić taką specyfikację. Nie wiem, czy da się drożej zrobić. Pewnie tak w tych nowych BM-kach, M5, tych ciężkich 722 konie. Jedyne, czego mi brakuje, ale to już nie wróci. Kiedyś to było, teraz to nie ma. To są zegary, tak? Ja już się przyzwyczaiłem, powiedzmy, do tych zegarów, ale da się zrobić jakąś konwersję <laughs> na analogowe, żeby to były wskazówki. Byłoby super, bo to już dopełniłoby totalnie jakości poziomu tego samochodu. Dojedziemy za chwilę na pewien parking zadaszony, bo pada, ja pokażę Wam tutaj wnętrze w tym samochodzie, bo wygląda absurdalnie pięknie. Jakby ktoś potrzebował, mamy tutaj kod wnętrza, czyli tapicerki, jakiś spec. W środku z tym zielonym kolorem, na zewnątrz, w środku z tymi przeszyciami, tymi żółtymi, pomarańczowymi, to jest taki kolor bardziej wyblakły pomarańcz. Wygląda przepięknie. Skóra D jest tutaj tak naprawdę wszędzie. Janosik nam mówi, że mamy 800 metrów, jest jakieś tam wydarzenie. Duży ekran tutaj, ale nie za duży, tak? Mamy ten element deski rozdzielczej, który jest tutaj wkomponowany ekran, a nie jest ekran zamiast deski rozdzielczej i to jest ważne. Mamy też przyciski manualne, takie analogowe, które możemy sobie podotykać. Nie jest to wykończone w sposób taki jednolitego szkła i nie palcujemy tego, więc fizycznie dotykamy te przyciski i to jest cudowne, piękne. Te przyciski są zrobione, ale tutaj jakieś aluminium, takie wykończenie. To jest też fajne, bo to jest przejście między nowym a starym, więc świetnie się komponuje. Elementy karbonowe na kierownicy, drążek zmiany biegów. Zawsze mi się podobał w M-kach i w ogóle w BM-kach, jak to jest tutaj wpasowane. To jest jednak dla kierowcy Bmw, zawsze było dla kierowcy i zawsze ten kokpit był dla kierowcy. Tutaj nic się nie zmieniło i w tym aucie się jeździ po prostu perfekcyjnie. Jest to limuzyna, która ma 625 koni, która służy do przemieszczania się z wysokimi prędkościami. To auto jest w stanie rozwinąć prędkość książkową 305 na godzinę. My wiemy, że ten samochód w warunkach poza normalnym ruchem ulicznym osiągnął 311 na godzinę. Tu może być właśnie ta różnica i to przekłamanie między GPS-em a między licznikiem. I to właśnie może być te tam 5-6 km na godzinę, więc ten samochód tyle jedzie. 3,3 do setki. Nie pokażemy Wam teraz tego, nie będziemy tu robić testów prędkości, przyspieszania i tak dalej, bo to jest auto za pół miliona, nie chcielibyśmy, żeby coś się stało, a jest pogoda taka, jaka jest, więc staramy się po prostu nagrać materiał, a nie tutaj ryzykować, bo to nie o to chodzi. Można znaleźć na YouTubie filmy, gdzie są testy z przyspieszenia tego samochodu. 3,3 robi do setki. Spalanie to też jest ważne. Ważne, bo można powiedzieć, że to auto jest ekonomiczne, 4,4 litra biturbo, 625 koni, 750 Nm. Samochód potrafi przy prędkości 120 na przykład spalić 11, 10, 10 litrów, około 10 litrów przy 120. Potem jak już wchodzimy na 140, 150, ten samochód musi spalić te 13, 14 litrów. No i później, no to już zależy też oczywiście od sposobu jazdy kierowcy. No bo ktoś będzie jechał, bo załóżmy z tymi prędkościami, jakimi wymieniłem, ale będzie miał inne spalanie drugiego kierowcy, bo hamowanie, przyspieszanie, zdjęcie gazu w odpowiednim momencie, kiedy widzimy, że coś się dzieje na drodze, to jest taki eco-driving, można jeździć ekonomicznie i szybko. Przejdziemy sobie na lewy pas. Ten odcinek drogi tutaj jest tragiczny, chociaż nie lewym, nie jeździmy lewym pasem, tylko wyprzedzamy. Lewy jest do wyprzedzania, prawy jest do jeżdżenia, ale prawa strona jest tutaj tragiczna i w przypadku tego samochodu ciężko się jeździ w tych kolejninach. Więc wracając, spalanie, jakie maksymalnie spalanie? No słuchajcie, no maksymalne spalanie no to powyżej 20, 20, nawet 5 litrów spokojnie można sobie tutaj, pewnie da się wykrzesać więcej, ale to trzeba brać pod uwagę, że te 25 litrów to auto potrafi spalić. Na mieście jak się jeździ ekonomicznie, normalnie to jest 10, 12 litrów, na 625 koni to jest super wynik. Myślę, że spokojnie da się między tam właśnie Jeżdżąc dziadkowo, może tym samochodem poniżej dychy zejść. Da się, ale pytanie po co? <laughs> To jest już druga kwestia. Jak ktoś nie jest przyzwyczajony do ceramiki, to na początku może się mocno zdziwić, bo to auto hamuje przy delikatnym dotknięciu właśnie. To wygląda tak, delikatnie dotykasz, widzicie, jak wszystko ucieka, pracuje i tak dalej, bo one łapią od razu. Trzeba naprawdę, przesiadając się z samochodu, który ma standardowe, klasycznie hamulce, wyczuć sobie ten hamulec, bo na początku jest to no, nieprzyjemne. No, <laughs> jakbyś jechał z jakimś, za przeproszeniem, głupkiem, który nie potrafi obsługiwać się hamulcem. O, kontrolę prędkości gdzieś tu mamy za 700 metrów, a pan nas wyprzedza. Niech pan nas nie wyprzedza, bo... Ale też sobie zwolnię, bez sensu płacić. Więc to jest mega istotny temat, czyli te ceramiczne hamulce, do których się prędzej czy później ktoś przyzwyczaja, jak ma taki samochód. I tutaj mamy, ktoś spyta, po co są te dwa, tu są łopatki, tu są jedynka i dwójka M, M1, M2. Przejdźmy sobie tutaj na ekran. Można zrobić sobie, spersonalizować właśnie pod tymi przyciskami, spersonalizować sobie auto, czyli ustawienia samochodu, silnik jaki mamy, czyli ustawienie silnika, pracy silnika, agresywność i tak dalej. Mamy tutaj Sport Plus włączony, skrzynia przy konfiguracji M1, nie ma włączony, tylko przy konfiguracji M1 jest Sport Plus. D2, czyli to jest prędkość zmiany biegów. Może mamy trzy poziomy, tutaj się zmienia go na tej gałeczce, czyli do góry. Przy trójeczce on już jest bardzo agresywny, można powiedzieć, że nawet ma takie szarpnięcia, ale to są takie szarpnięcia nie złe, tylko właśnie z motorsportu, takie jak chcesz poczuć na tych plecach, że to auto po prostu zmienia te biegi, aż żre się, żrą opony asfalt, a całe auto robi się bardziej agresywne i takie po prostu takie no, nieokrzesane, taki chuligan się robi. A jak chcemy sobie pojeździć normalnie, to jest na jedynce, czyli to tempo zmiany biegów. Mamy tutaj układ kierowniczy komfort, możemy sobie też to zmienić. Mamy też układ kontroli trakcji, tylko tutaj mamy DSC jest włączony, napędy, start, stop i wydech, tak? Czyli tutaj sound control, czyli otwarte wydechy, zamknięte, cztery koła napęd. Pamiętajcie, że można sobie wyłączyć tutaj ten napęd, czyli taki element dla purystów, którzy chcą sobie użytkować ten samochód tak, jak oryginalnie wszystkie M-ki zawsze były robione, czyli z tylnym napędem, a dla bezpieczeństwa i dlatego, żeby ten samochód po prostu przyjemniej nie prowadził się i nie zaskakiwał, to te cztery koła są naprawdę ok, chociaż uważam, że bardzo mocne cztery koła potrafią również zaskoczyć i potrafią zrobić ziaziu kierowcy, więc to nie jest tak, że ty masz cztery koła i możesz wszystko odwalać, po prostu możecie ten przód pociągnąć, możesz nie nadążyć odkręcić kierownicy, no i może być ziaziu. Słuchajcie, przyjechałem w Częstochowie na myjnię warszawska. Jaka warszawska? O, ja pokażę to na bluzie. Warszawska 285. Mówią, że to jest najlepsza myjnia. Kazali mi tu przyjechać. Co jest grane? Czemu jest najlepsza myjnia w Częstochowie?
Najlepsza, bo jest najlepsza piana, choć jak chcesz, to ci pokażę.
No to dawaj. Ty, Karol. I ona jest, ty, no różowa piana. Może mieć różowe auto. Takiej piany nie widzieliście różowej.
Auto jest już umyte. Miałem taką tutaj miłą sytuację, ponieważ sam właściciel tego samochodu mył ten pojazd. Mówi, dawaj, ja ci to umyję. <laughs> Pewnie się bał, żebym tą lancą mu nie porysował. Nie, nie, nie. Ktoś mnie zagadał, a on po prostu był na tyle miły. Ale przejdźmy do środka tego samochodu, bo obiecałem, że pokażę wam środek. Jesteśmy dalej na myjni na Warszawskiej 285. Oni też tutaj mają ręczne mycie pojazdów, jakbyście chcieli. Robotę robią naprawdę dobrą, są tu cały czas na miejscu, więc to nie jest opuszczona myjnia, gdzie nie ma obsługi w ogóle, co się dzieje, bo coś nie działa. Ale przejdźmy do środka. Zobaczcie, jak to wygląda w MC. Ta specyfikacja z tym kolorem jest po prostu obłędna. I nie to, że pompuję tutaj ego właściciela, który stoi koło mnie, po prostu każdy ma oczy i może to ocenić. No i ciężko zaprzeczyć, że jest inaczej. Zobaczcie na te przeszycia. Nie, naprawdę się postarali. To auto kosztowało parę złotych, więc musieli się postarać i dali fajną jakość. Zobaczcie, jak te fotele są wcięte. Przecież to jest perfekcja. Podświetlane te znaczki. Jeszcze raz przejdziemy do tyłu. Ja tu mam swój bałagan z tyłu, kurteczkę. Wygląda to w ten sposób. I bagażnik jesteśmy w stanie otworzyć. Sam się nam otworzy. Bagażnik, jak to na limuzynę przystało, jest na, jak to ja mówię, dwie szczupłe osoby. Wchodzą spokojnie. Do tej BMki i do lasu można jechać na grzyby, bo to się jeździ po prostu na grzyby czasem samochodami normalne. Jechaliśmy do końca. M5 Competition w pięknym zielonym kolorze. Serwis Arek, Warszawska 285. Cieszę się, że mogłem przedstawić Wam ten samochód. Obserwujcie, subskrybujcie. Jak skończycie oglądać materiał, to naciśnijcie subskrypcję. Nic Was to nie kosztuje. Mnie daje możliwość rozwijania się. Do następnego razu. Do zobaczenia.